Mass Effect Paragon Lost lub jak mawiają mieszkańcy kwitnącej wiśni Masufekuto Ishinawareta Paragon to jednoodcinkowe anime stworzone na zlecenie Electronic Arts i BioWare przez Funimation i opowiada losy Jamesa Vegi. Tak, tego samego porucznika Jamesa Vegi, którego znamy z ostatniej części trylogii.
Commander, you're not supposed to call me that anymore.
Fabuła osadzona jest w czasie historii znanej nam z Mass Effect dwa, gdzie porucznik Vega i jego oddział zostają oddelegowani do placówki na Fel Prime. Jako że produkcja jest typowym kinem akcji, spokój długo nie trwa. Placówka zostaje napadnięta przez obcych, których dotąd fabularnie nie znano. Taki jest krótki zapis fabuły, która nie jest wybitna i ma mnóstwo luk, jak choćby cytadela krążąca wokół planety, czy wynik pewnych badań, o których w grze ani słowa w tym przedziale czasowym. Porucznik James Vega w każdej swojej decyzji na polu walki kieruje się trochę psychopatycznym pytaniem, co by zrobił Shepard? Jego fanbojstwo bawi podwładnych, jak i jest zauważone przez przełożonych. A propos podwładnych, to muszę przyznać, że przyjemnie zostały pokazane interakcje między członkami zespołu.
I've seen your gun, Essex. Hate to be the one to break it to you, but not that big.
I'm guessing we've all heard the rumors at this point.
Twórcy filmu puścili oczko, konkretniej niebieskie oczko, w stronę rzeszy fanów romansowania z Asari. Otóż Vega spotyka na swojej drodze jedną z nich i klasycznie ma go w... gdzieś. Zabiegi te mają za zadanie nadać charakteru trochę płaskiej postaci, jaką mamy w trzeciej odsłonie.
For better or worse, Lieutenant, that question's become my life's work.
Animacja nie jest pokazem wytrysków, więc amatorzy efektów specjalnych mogą być zawiedzeni. Na początku sam byłem zrażony uogólnieniem takich motywów jak zbroje czy wygląd samego Kroganina, ale szybko się przyzwyczaiłem, a nawet wszystko ze sobą pasowało, tworząc przeciętny, ale ładny design. Muzyczna warstwa została stworzona przez dwóch panów, Davida Catesa oraz Joshua Mosleya. Ten pierwszy tworzył soundtrack do Mass Effecta pierwszego i drugiego. Główną bolączką produkcji jest to, że skierowana została do zaznajomionych w uniwersum efektu masy. Proteanie, Cerberus czy Żniwiarze to tematy, które zostały tutaj zaledwie liźnięte i mogą sprawić problem w odbiorze ogólnym filmu. Zaś z drugiej strony ortodoksyjni fani mogą nie wybaczyć nieścisłości fabularnych czy dziwnego designu postaci. Jednym słowem, kliszowość projektu, który także zauważają fani anime nie znający samego uniwersum. Czy to oznacza, że anime jest średnie jak nie słabe? Ha, bynajmniej. Zagubiony idealista to dobre anime dla tych, co nie dostają spazmów przez nieścisłości fabularne, wiedzą, na czym polega kino akcji i lubią ciekawe zakończenia. Chociaż dla tych, co grali w Mass Effecta trzy, jest to no już dawno znane.
Better make a move while the getting's good. <laughs> Unless you're cool with me cut.